Siema ludzie i zwierzęta. Ej, w ogóle nie wiem, czy mnie słychać. Oraz ty malutki hejterze, ja jestem Aduś. To jest kolejny odcinek Konsultanta. Właśnie odebrałem dwie paczki. Jedna to suple, druga to buty. Z butami jest właśnie o tyle ciekawa historia, że ja je już raz zamówiłem. Znaczy nie, ja byłem w sklepie i mi się spodobały. Później okazało się, że na promocji są, to pójdę je kupić. Później w sklepie nie były na promocji, w innym sklepie były w cenie normalnej. Przymierzyłem, czy na mnie pasuje. Wyczaiłem na Allegro. E, jak wyczaiłem na Allegro, zamówiłem. Po kilku dniach dostałem informację, że mi zwrócą pieniądze, bo nie mają tego modelu. E, a no i ja okej, podałem numer konta, do dziś nie odzyskałem kasy. Znaczy nie, no czekam, poczekam do czternastu dni, powinni przysłać. A te drugie wyczaiłem znowu w promocji, tylko już trochę droższe. E, I udało się. Zamówiłem, zapłaciłem i mi doszło praktycznie na drugi dzień. No nie, tak z dwa dni mi szły, no i w końcu mam. I no i tyle. W ogóle te paczkomaty to świetna sprawa, bo nie ma się styczności z ludźmi, tylko samym ze sobą. No to będziemy teraz udawać, że z kimś rozmawiamy. Siema. Nie no, ogólnie, ogólnie w porządku, a u ciebie? Aha. Nie, bo jakiś ziomeczek szedł i głupio mi było gadać. Wolę, znaczy w sumie, w sumie nie, w sumie mogłem normalnie się odzywać, bo ostatnio nawet jak szedłem sobie do Bonarki, do galerii, to całą drogę miałem wideo rozmowę i rozmawiałem, ale to mega, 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 mega szybko czas wtedy leci. Jak tak idziesz i gadasz. Przerąbane. No, a odnośnie tych paczek, to to jest szybciej niż poczta, bo w sumie nie musiałem czekać. No, w sumie nie musiałem czekać, tylko od razu sobie odebrałem. Nie musiałem właśnie tego głupiego numeru. E, bo u nas na poczcie jest tak, że ten numerek, nie? Wyskakuje. A tak to e, wpiszę, a tak to wpiszę sobie kod i wpiszę numer telefonu, ale głupio mi było, tak, taka para idzie i tak on rozmawia czy nagrywa, tak się głupio na mnie patrzy i ja też głupio się patrzę. O nie, nie mam jak poprawić w ogóle słuchawki, bo... Co, ja w ogóle jakoś przejdę tu? Nie mam jak poprawić słuchawki, bo mam ręce zajęte. Dobra, i tak kończymy. Dzięki, że mogli się wygadać, dzięki, że mnie wysłaliście. Widzimy, słyszymy się już jutro, jak zwykle o tej samej porze, o osiemnastej. Był z wami Aduś. Trzymajcie się i cześć.